Cześć, z Wami Agnieszka Veduta. Jestem właścicielem firmy Veduta Trainings Global, firmy szkoleniowej. W tej chwili do Was specjalnie kieruję to wideo, ponieważ chcemy wraz z moim małżonkiem przekazać Wam niesamowitą ideę, ideę wysoko efektywnych ludzi. Mianowicie od już dłuższego czasu przyglądamy się i współpracujemy ściśle z multimilionerami w naszej branży, w branży biznesowej i jak wiecie sami, dzisiaj jest niesamowita potrzeba, aby wskoczyć na inny level, wejść na inny poziom energetyczny, produktywności, wydajności. Dlatego właśnie postanowiliśmy podłączyć się do najlepszego z najlepszych w tej dziedzinie i przechodzimy absolutną transformację, przechodzimy rewelacyjne szkolenie u Brendona Burcharda, człowieka, który jest bardzo słynny, jeśli chodzi o produktywność. Między innymi on zapoczątkował Akademię Wysokoefektywnych Ludzi, szkoli VIP-ów światowych w tej dziedzinie. My z Gennadijem, moim małżonkiem, podjęliśmy wyzwanie, aby w tej chwili, dosłownie teraz, rozpocząć w Polsce, nie tylko w Polsce, ale z Polakami, polskojęzycznymi ludźmi, absolutnie niesamowitą transformację nas samych, Polaków. Jesteśmy absolutnie ludźmi, którzy mamy potencjał wszędzie na całym świecie rozwijać się na najwyższym poziomie biznesowym, na najwyższym poziomie osobistym. Jedynie co nam trzeba, to nauczyć się, co tak naprawdę musimy zrobić, co musimy zmienić, abyśmy całkowicie doszli do celu, abyśmy być może pierwszy raz w życiu zarobili swój pierwszy $1 000 000. Niemożliwe bez tego, żeby dzisiaj wskoczyć na kompletnie inne życie, na inny styl, na inne myślenie, na inną energetykę, na zupełnie inny poziom działania. Do tego potrzebujemy super kondycji umysłowej, fizycznej, duchowej, jak i konkretnych tipów, wskazówek, co robią multimilionerzy, jak oni żyją, co tak naprawdę to jest management, time management, jak naprawdę zarządzać sobą i zasobami, które dzisiaj mamy. Jeśli Ciebie to interesuje, jeśli potrzebujesz wskoczyć na światowy poziom multimilionerów, zrobić coś w życiu, czego nigdy w życiu jeszcze nie robiłeś. Jak to zrobić? Pierwsza sprawa, produktywność i wydajność. O tym będzie nasza szkoła. Otworzyliśmy w tej chwili, uruchomiliśmy w tej chwili niesamowitą rzecz. Online program Akademia Wysokowydajnych Ludzi. I to będzie w języku polskim. Więc gratuluję Tobie, że widzisz to wideo, że oglądasz nas i masz szansę podłączyć się do najlepszych szkoleniowców świata i rzeczywiście zobaczyć, czym żyją i jak żyją ludzie najlepsi z najlepszych w świecie. I pierwsza rzecz, którą chcę Ci powiedzieć, 6 tipów, 6 najlepszych, najbardziej ważnych rzeczy, od których trzeba zacząć. Dokładnie to odkryjesz w następnym wideo. Dlatego zasubskrybuj nasz kanał, dlatego właśnie podpisz się na wideo, pod wideo poniżej, na tej stronie i zobaczysz, co tak naprawdę w tej chwili jest w stanie zmienić Twoje życie. To wideo będzie właśnie o tym. Więc do zobaczenia następnym razem. Sukcesów, mega rezultatów i życzę Ci wspaniałego dnia. Do zobaczenia.